Dobrze, ale cieszymy się, że możemy tutaj być pomimo różnych właśnie takich przeszkód, które napotykamy w naszym codziennym życiu, że jesteśmy tutaj dzisiaj zgromadzeni w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, za co jestem Bogu wdzięczny, że pokazuje nam tą łaskę i swoją przychylność, swoją dobroć, że w mocy swojego Ducha Świętego zgromadza nas na jednym miejscu, byśmy Go czcili, sławili, słuchając i wypełniając również Jego, Jego Słowo. I wykonując, prawda, bo to najważniejsze, dzieło, do którego zostaliśmy powołani i przeznaczeni, nie tylko w ciele, w Chrystusa, ale i też na zewnątrz tego ciała. Dlatego dzisiaj chciałbym rozpocząć nasze zgromadzenie od Psalmu szesnastego. Cały Psalm szesnasty chciałbym, żebyśmy przeczytali. Mamy? Dobrze. Mikitam Dawidowy. Strzeż mnie, Boże, bo w Tobie szukam schronienia. Rzekłem do Pana, Tyś Panem moim. Nie ma dla mnie dobra poza Tobą. Do świętych zaś, którzy są na ziemi, to są szlachetni, w nich mam całe upodobanie. Rozmnożą się boleści tych, którzy chodzą za cudzymi bogami. <clears throat> Nie złożę im ofiar z krwi i nie wezwę imion ich wargami swoimi. Pan jest dziełem moim, przepraszam, Pan jest działem moim i kielichem moim. Ty strzeżesz losu mojego. Część moja przypadła w miejscach uroczych, także dziedzictwo moje podoba mi się. Błogosławić będę Pana, że dał mi radę. Nawet w nocy poucza mnie serce moje. Mam zawsze Pana przed sobą. Gdy On jest po prawicy mojej, nie zachwieję się.
Dlatego weseli się serce moje i raduje się dusza moja. Nawet ciało moje <clears throat> spoczywać będzie bezpiecznie. Bo nie zostawisz duszy mojej w otchłani, nie dopuścisz, aby Twój pobożny oglądał grób. Dasz mi poznać drogę życia, obfitość radości w obliczu Twoim, rozkosz po prawicy Twojej na wieki. Przepraszam za... <clears throat> Chciałbym, żebyśmy zaczęli rozmyślania nad tym psalmem od słów, które wypowiedział Dawid jakby w środku tego, w środku tego psalmu, że mam zawsze Pana przed sobą. I to jest jakby, no powiedzmy, ta myśl główna, temat tego, tego rozważania przed naszą modlitwą. Mam Pana zawsze przed, mo- przed moimi oczami. I to, czy zawsze właśnie tak w moim życiu jest? I kiedy przypomnimy sobie słowa apostoła Piotra, który właśnie wspomina ten psalm, zwiastując zmartwychwstanie Chrystusa, to wspomina te słowa, o których tutaj jest, które są tutaj zapisane, że święty Twój nie będzie oglądał skażenia, nie ujrzy grobu. I to są słowa o Panu Jezusie Chrystusie. I on tam powiedział, że Dawid pod natchnieniem Ducha Świętego napisał te słowa. I gdybyśmy naprawdę spojrzeli na te słowa, no to trudno by było powiedzieć, że Dawid rzeczywiście zawsze miał Pana przed swoimi oczami, że zawsze patrzył w każdej sytuacji, w każdym, w każdym podjęciu decyzji, w każdym czynie, że zawsze miał Pana przed sobą. Bo tak jak ostatnio jeden z braci wspominał o y, czymś, co zwyciężyło Dawida, a była jego pożądliwość. I tym, co go zwyciężyło, no to wtedy patrzył, nie patrzył na Boga. On wtedy patrzył na kobietę, na Batszebę. I nie było to, że zawsze patrzy, ale on pod natchnieniem Ducha Świętego mówił o Panu Jezusie Chrystusie, którego oblicze, którego oczy zawsze były zwrócone na Ojca. Jak to często powtarzamy, że Jezus Chrystus mówił w swoich słowach, że niczego nie czyni i niczego nie mówi, jeśli tego nie usłyszy u Ojca i jeśli tego nie zobaczy u Ojca. I w tych słowach wyraża właśnie to, że jego oczy zawsze są zwrócone na, na Boga, zawsze patrzy na Pana. I tak to jest takim dzisiaj jakby Troszeczkę napomnieniem, zachęceniem, pouczeniem nas, żebyśmy my w naszych decyzjach, w naszych myślach, w naszych czynach, to co zamierzamy zrobić, to co zamierzamy powiedzieć, to żeby nasze oczy były zwrócone na Pana Jezusa Chrystusa. I czy rzeczywiście to, co chce zrobić, to wypływa z Niego, wypływa z patrzenia na Niego. Bo kiedy patrzymy na Jezusa, to czerpiemy z Niego przykład, prawda? I Pan Jezus daje nam przykład postępowania, daje nam przykład mówienia, daje nam przykład, kiedy, jak się zachowywa-, jak się zachowywać w stosunku do ludzi, takich i takich, jakich słów używać, kiedy słów takich nie używać, a kiedy używać. To Słowo Boże nas w tym poucza. I Dawid też tutaj mówi, nawet w nocy poucza mnie serce moje. Kiedy leżymy, kiedy zasypiamy, to Bóg daje nam myśli, którymi napełnia nasze serce, nasze... Ale On to czyni w pewien sposób. Nie mówi tak sam, prawda, od siebie, że my niczego nie robimy, a Pan Bóg będzie napełniał nasze serca. Więc tutaj mówi Dawid też takie słowa, że najpierw strzeż mnie, Boże, bo w Tobie szukam schronienia. I potem w piątym wersecie mówi, Ty strzeżesz losu mojego. Więc najpierw jest prośba o to, aby Bóg strzegł mojego serca, mojej duszy, moich myśli, a później mówi, Ty robisz to. Ale w jaki sposób to Bóg robi? Czy nie przez słowo swoje? Kiedy czytamy Słowo Boże, kiedy zanurzamy się w Słowie Bożym, to tam znajdujemy tą straż Bożą. I Słowo Boże mówi, że Bóg nawet strzeże nas przez naszą wiarę w zbawienie. Ale to wszystko polega na tym, że my zanurzamy siebie w Słowo Boże. I ono jest naszym schronieniem, bo jest naszym schronieniem przed grzechem, jest naszym schronieniem, tak jak tutaj mówił o bałwochwalcach, przed, bał, przed bałwochwalczymi e, czynami, przed tym, że nie wzywamy tak imion tych bałwochwalczych bożków i nie szukamy bałwochwalczego zachowania, ale przez to, przez słowo swoje, które Bóg wkłada do naszego serca, kiedy je czytamy, kiedy rozważamy, kiedy oczywiście je chcemy przyjąć do swojego życia, to Bóg strzeże nas przed różnymi rzeczami, które mogłyby nas od Niego oddalić, mogłyby spowodować potknięcie w naszym życiu. Ale to słowo musi być w naszych, w naszych, w naszych sercach. I mówi, błogosławić będę Pana, że dał mi radę i że nawet w nocy poucza mnie serce moje.
To kiedy Bóg daje radę? Przecież przez Słowo dzisiaj do nas, tak, przemawia. On y, oczywiście mówi do naszych serc i, i w innych okolicznościach. Czy mówi przez proroctwa, czy mówi przez widzenia. Też mówi, prawda? Ale przede wszystkim, przede wszystkim i nade wszystkim Bóg przemawia do nas przez Słowo, które już zapisał, które nam objawił przez Pana Jezusa Chrystusa. I to jest nasze schronienie, to jest nasze pocieszenie, to jest nasze wzmocnienie, to jest nasza droga w Słowie Chrystusa, które nam dał. I tego mamy szukać każdego dnia i wysławiać Boga za Jego radę, za Jego dobroć. Bo to słowo, które tutaj Dawid wypowiada, błogosławić Cię będę, czy błogosławię Cię, no to wiemy, że jeżeli zwracamy się w taki sposób do Boga, to jest to uczczenie Jego świętego imienia i wysławianie, chwalenie, inaczej mogłoby, moglibyśmy jeszcze powiedzieć błogie sławienie Boga. W ten sposób my możemy błogosławić Boga, bo jak Słowo Boże mówi, że mniejszy od większego otrzymuje błogosławieństwo, a raczej chyba się nie uważamy, że jesteśmy ponad Bogiem, ale że Bóg jest ponad, ponad nami i to Jego błogosławieństwo zawsze z Boga strony zawsze odnosi się do pewnego, tak, od obdarowania. Czy to objawienie, czy to w jakiś inny sposób, ale włączy się z pewnym darem. My Boga raczej obdarować niczym nie możemy, ale możemy Mu oddać swoje serce i możemy Go wysławiać całym swoim, całym swoim sercem. I wracając do tych słów, czy zawsze mam Pana przed oczami moimi? Bo kiedy zwrócę znowu uwagę na słowa Dawida, w których mówi: rzekłem do Pana, Tyś Panem moim. Zobaczcie, ile razy może w życiu naszym nie potraktowaliśmy Chrystusa jako Pana. Wiecie, że tak jak mówiliśmy, że Słowo jest tym, które nas pociesza, wzmacnia, chroni przed różnymi złymi rzeczami, które mogłyby wejść do naszego życia, to to Słowo nas, Boże nas ochrania, bo mówi nam, prawda, czego, co nie powinniśmy czynić, co powinniśmy czynić, jakie powinny być nasze myśli, jakie powinny być nasze czyny, jakie powinny być nasze zachowania. I ono nas chroni przed tym, żeby nie robić źle, prawda, w oczach Bożych. Ale też i to Słowo, przez to Słowo, które czytamy, które słuchamy, to Chrystus panuje w naszym życiu. Jeżeli my to Słowo wypełniamy. I gdy mówimy, Ty jesteś Panem moim, to czy jak odnoszę się do Słowa Bożego, to czy ja je wypełniam w moim życiu? Bo Pan Jezus powiedział takie bardzo ważne słowa. Nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego. I że nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, jest jego udziałem jest już Królestwo Boże.
I w innym miejscu znowu Pan Jezus mówi, mówicie, dlaczego nazywacie mnie Panem, ale nie czynicie tego, co mówię? Więc widzimy, że Bóg panuje w naszym życiu również przez to słowo, które nam powierzył, które nam dał. I jeżeli my poddajemy się pod to słowo, to poddajemy się pod mocną rękę Bożą, poddajemy się pod panowanie Chrystusa, pod panowanie Boga. Ale jeżeli nie poddajemy się tym słowom, to wychodzimy spod tego panowania. Wtedy albo, albo świadomie, albo nieświadomie, ale stawiamy się na równi z Chrystusem, bo ponad nim. Bo skoro uważam, że nie muszę zastosować się do Słowa Bożego, to znaczy, że moje, tak, jest ważniejsze. I wtedy ja panuję nad Słowem Bożym i uznaję, czy mogę to zastosować, czy chcę to zastosować, czy nie. A raczej powinienem całe Słowo przyjąć i zastosować w swoim życiu. To, co Bóg na każdym etapie mojego życia mnie uczy i poucza. Dlatego też apostoł Paweł w liście do Filipian zapisał takie słowa, że czyńcie to, czego się już nauczyliście, a Bóg pokoju będzie z wami. Jeżeli będę czynił to, czego Bóg mnie już nauczył, bo Bóg nie będzie wymagał ode mnie, czego mnie jeszcze nie nauczył. Ale to, jeżeli już mnie nauczył, to będzie ode mnie tego wymagał. I pragnął, żebym wypełniał to, a wypełniając potwierdzam, że jest moim Panem i panuje nad moim życiem, panuje nad moim sercem, panuje nad moimi myślami. A jeżeli ja poddaję się Chrystusowi, Bogu jako Panu, to wtedy On strzeże losu mojego. Wiedząc o tym, że Bóg strzeże moich kroków, strzeże mojego serca, strzeże moich myśli, to wiedząc o tym, że każdy mój krok, każde, jakby każda moja droga jest znana Bogu i Bóg pozwala na pewne rzeczy w moim życiu, pozwala na doświadczenia, na próby, to nie pozwala dlatego, że ma jakiś kaprys, ale pozwala dlatego, żeby wykształtować we mnie odpowiednią postawę wobec Niego jako Pana, jako Ojca, jako Króla, jako Przyjaciela, jako Zbawiciela. Żeby we mnie była ta czysta, święta, pełna pragnienia bycia z Nim postawa, pomimo wszystkich różnych okoliczności, które mnie spotka- spotykają. Dlatego też często mówimy, że w naszym życiu nie ma przypadków.
Nic nie dzieje się przypadkowo, ale wszystko, o wszystkim Bóg wie i na pewne rzeczy pozwala, a na pewne rzeczy nie pozwala. Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że jeżeli Słowo Boże poucza nas, że Bóg nie daje niczego na nasze ramiona, czego nie moglibyśmy unieść, to ja muszę Mu w tym zaufać, że jeżeli przychodzą na mnie różnego rodzaju ciężary i obciążenia, to ja w Nim, poddając się pod Jego Słowo, jestem w stanie te ciężary ponieść. I uczyć się od Jezusa, który powiedział: uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca i w tym znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, gdy niesiecie własne jarzmo i własne brzemię. A to brzemię to jest brzemię Chrystusa i jarzmo Chrystusa. I mówię, ono jest i nie jest uciążliwe i nie jest ciężkie. Jarzmo jest miłe, a brzemię jest lekkie. Kiedy idziemy z Nim, to wtedy jesteśmy jakby pocieszani, wzmacniani, prawda? Bo Słowo Boże wielokrotnie wzmacnia nas w różnych sytuacjach naszego życia. I pokazuje, jak patrzeć na te wszystkie sytuacje, żeby nasze serce nie było obolałe, żeby nasze, nasze serce nie było obciążone różnymi trudnościami i zniechęceniem. Bo przez to, że jesteśmy w różnych sytuacjach, to Bóg buduje ufność naszą do Niego i poleganie na Nim we wszystkim. Apostoł Paweł, kiedy był w więzieniu, powiedział takie słowa, że w pewnym momencie byli już całkowicie przekonani o swojej śmierci, że już nadszedł ich czas, koniec, już skończyła się ich droga. I on, on nie mówił na to, żeby narzekać, bo sam powiedział, e, umrzeć dla mnie to jest lepiej. Ale już byli przekonani, że i polegali w tym momencie jakby na swoich myślach, bo widzieli, co się dzieje, jakie są okoliczności, w których się znaleźli, ale okazało się, że jest inaczej, że Bóg wyrwał ich i nie pozwolił im zrobić krzywdy. Nawet musieli co niektórzy ich przepraszać za to, co im, co im zrobili. I mówi, ale stało się to po to, żebyśmy nie polegali na sobie samych, ale żebyśmy polegali na Bogu. I kiedy my powierzymy naprawdę nasze prośby, nasze błagania, nasze modlitwy Bogu, oddamy Mu to wszystko, powierzymy Jemu to wszystko, to pokój, który Bóg daje, będzie, który przewyższa wszelki rozum, będzie w naszych sercach i będzie nas prowadził. I naprawdę nie będziemy musieli się troszczyć, zamartwiać wszystkimi tymi okolicznościami, w których się znaleźliśmy, ale będziemy pełni zaufania dla Boga, który nas prowadzi do wieczności poza, poza śmiercią. I mówi takie słowa, że <clears throat> do świętych.
którzy są na ziemi. To mówi do tych, którzy są w Bogu, do tych, którzy oddali Bogu swoje życie, których Bóg uświęcił, których Bóg przyjął. Mówi, że Bóg mówi o nich, że to są ludzie szlachetni i w nich ma całe upodobanie. W świętości życia Bóg ma upodobanie w ludziach świętych. Więc przez Słowo Boże, znowu musimy wrócić do Słowa Bożego, bo Piotr mówi, dusze wasze uświęciliście przez Słowo. Więc Bóg również uświęca nas przez Słowo. Zobaczcie, jak wielkie oparcie, jak wielkie znaczenie w naszym życiu ma Słowo Chrystusa. Żeby nie tylko sobie go czytać i nie z jakby z przymuszeniem przychodzić, no bo muszę to zrobić. Że przymuszam się do, do tego słowa i idę i z taką jakby mm, trudnością zasiadam do tego słowa i je tam czytam. Ono nic nie zmieni w moim życiu, jeżeli moje podejście jest w taki sposób. Jeżeli z trudnością mi jest przyjść do Słowa Bożego, a nie z pełną radością w sercu, że dzisiaj znowu mogę zasiąść i mieć społeczność z Bogiem, bo przez to Słowo również mamy społeczność z Ojcem i Synem. To jeżeli w moim sercu jest radość, nawet jeżeli muszę czasami zmuszyć to moje ciało, któremu się nie chce, ziewa, śpiące, zmęczone i muszę je przymusić, żeby się podniosło i poszło do tego Słowa Bożego, to jednak w tym moim sercu, w tym wewnętrznym człowieku jestem pełen radości, że mogę stanąć przed Ojcem, że mogę stanąć przed Chrystusem przez Jego Słowo, bo wtedy staję przed Nim, jestem u Jego stóp. Gdzie Pan Jezus powiedział do Marii, do Marty, która powie, przyszła, mówi: Panie, no zobacz, ta Maria nic mi nie pomaga. Ja tutaj latam, gotuję, przygotowuję, sprzątam, a ona se tutaj do ciebie przyszła i siedzi. Mówi: Marto, Marto, widzisz, kłopoczesz się o te rzeczy, które tak naprawdę niczego nie przyniosą na, na chwilę. Są, no może tym ludzkim okiem, jakbyśmy spojrzeli, no to dobre. No, mieszkanie posprzątane, czyściutkie, szyby jak światło pada, to takie robią taki ten, nie, gwiazdkę, że czyściutkie są, przejrzyste. Ale ty zmarnowałaś swój czas. Ty marnujesz swoje życie. Bo życie twoje jest u moich stóp. Tam jest ta dobra cząstka, którą powinnaś wybrać. I najpierw moje stopy, moje słowo, a później te wszystkie inne rzeczy.
Bo wiadomo, tego też nie można zaniedbać. Ale najpierw Chrystus. Najpierw Chrystus, najpierw Jego Słowo i to pragnienie bycia z Nim. Maria miała to pragnienie i dlatego tam usiadła. Dlatego tam usiadła. Jej nie zależało na garnkach, nie zależało jej na czystej kuchni, ale zależało jej na Chrystusie, na tym Słowie, które do nich mówił. I ona wybrała dobrą cząstkę. I obyśmy my każdego dnia, kiedy otwieramy swoje oczy, wybierali tą dobrą cząstkę i abyśmy mieli zawsze Pana przed oczami swoimi, kiedy podejmujemy decyzje, kiedy wykonujemy swoje no, codzienne czynności, żeby zawsze Chrystus był przed naszymi oczami, żebyśmy umieli dobrze wybierać, patrząc na Niego, czerpać z Niego przykład i żyć w takiej pobożności i tym upodobaniu w oczach Chrystusa, żebyśmy każdego dnia mogli znaleźć łaskę w oczach Jego i upodobanie. Wtedy On da nam i chcenie, i wykonanie, i poprowadzi nas we właściwy sposób. Amen.